Witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu prezydenta Olsztyna Piotra Grzymowicza. Dzisiaj jest pierwszego lutego, to jest zaledwie jeden dzień po wyznaczonym jakiś czas temu przez pana prezydenta terminie na składanie ofert, a w jakim przetargu to Państwo się orientują, ale szczegóły przekaże oczywiście Piotr Grzymowicz.
Tak, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Witam również serdecznie Państwa. E, to nie był przetarg, to był konkurs w ramach <clears throat> ustawy o koncesji, jak i e, tego konkursu, który, którym, e, w którym miała być przede wszystkim na zakończenie podpisana umowa o partnerstwie publiczno-prywatnym na realizację stadionu naszego w Olsztynie wraz z budową galerii. Chciałem poinformować, że mimo toczących się przeszło rok e, negocjacji, oferta żadna nie wpłynęła e, i w związku z tym e, będziemy realizować tak zwany plan B, który oczywiście zagwarantuje nam wybudowanie tego stadionu. Taki plan posiadam i e, oczywiście Państwu niebawem go przedstawię.
Niebawem, to znaczy już teraz?
To znaczy, powiem tak, to całe postępowanie, które żeśmy prowadzili, e, na pewno doprowadziło do tego, że uaktywnili się bardzo różnego rodzaju inwestorzy, szczególnie inwestorzy prywatni, którzy dzisiaj, no, co najmniej w liczbie pięciu, chcą budować galerie handlowe w Olsztynie. Jak Państwo wiecie, wcześniej robiliśmy badania, które jednoznacznie również wskazały, iż tego typu inwestycje, tego typu przedsięwzięcia, jeśli chodzi o nasz Olsztyn, jeśli chodzi o rynek, jeśli chodzi o pojemność, są możliwe oczywiście do zrealizowania z sukcesem, ale w liczbie jedna bądź dwie. A w związku z tym, to co mówiłem też od samego początku, w tym postępowaniu, w tym konkursie, który prowadziliśmy, dla nas najważniejszym jest to, ażeby nasza nieruchomość, nieruchomość przy ulicy Piłsudskiego, którą dysponujemy pod budowę galerii, a jednocześnie pod budowę stadionu, mogła być wykorzystana w taki to oto sposób, ażeby aktywa tej naszej nieruchomości były jak na, na jak najwyższym poziomie, ażeby za wartość tej nieruchomości wybudować nasz stadion. Umowa o partnerstwie i to całe postępowanie, konkurs, który prowadziliśmy, jak wiemy, jest dosyć trudnym przedsięwzięciem, aczkolwiek podjęliśmy się od samego początku w pełni świadomi, że jest to właściwa ścieżka, że może ona przynieść nam sukces. Niestety natrafiliśmy na, na pewno również te kwestie związane dzisiaj z finansowaniem różnego rodzaju inwestycji, z różnego rodzaju ryzykami, bo przecież sama inwestycja miała kosztować około czterysta milionów złotych, biorąc pod uwagę budowę galerii, jak i biorąc pod uwagę budowę stadionu i tego placu publicznego, który w ramach tego konkursu również został wpisany do realizacji.
Oczywistym jest, że wszelkie ryzyka związane z tym konkursem i realizacją samego przedsięwzięcia przede wszystkim miały spoczywać na inwestorze prywatnym. To on miał już na wejściu zapewnić promesę na dwieście milionów złotych kredytu, taką miał się wykazać, ażeby móc spełnić wymagania, które myśmy stawiali w ramach przedstawionej dokumentacji, wspólnie wynegocjowanej i przekazanej praktycznie pół roku temu dla inwestorów, którzy jednocześnie, wiedząc, jakie te nasze wymagania są, przygotowywali swoje oferty. Jak Państwo wiecie, również żeśmy trzykrotnie praktycznie zmieniali termin na przedstawienie dla nas i złożenie ostatecznych ofert. Pierwszy termin to był piętnastego grudnia, drugi termin to był dziesiątego stycznia, trzeci termin to był trzydziestego pierwszego stycznia, a więc w dniu wczorajszym. Niestety żadna oferta nie wpłynęła. Przyszła informacja od jednego z oferentów firmy Echo Investment, że niestety nie byli w stanie po prostu przygotować tej oferty, tak uznali, bo dla nich jest jeszcze za dużo niewiadomych, że są otwarci na różnego rodzaju inne projekty, a więc bardzo ogólnie, a więc w ten sposób przedstawiona, przedstawione ich stanowisko. Oczywiście, tak jak powiedziałem, e, dzisiaj w skali makro to są określone problemy, które mają różnego rodzaju inwestorzy. No, nie sposób tego nie dostrzegać. Wiemy, że również banki stawiają coraz to wyższe wymagania w zakresie finansowania, szczególnie przedsięwzięć deweloperskich. Wiemy, że na pewno łatwiej jest wybudować deweloperowi w formule deweloperskiej jakąkolwiek inwestycję niż w formule P P P, ponieważ tutaj było w sposób również jednoznaczny w naszych warunkach ofertowych zapisane, że równolegle z budową galerii handlowej w określonym przez nas terminie, a więc w ciągu trzydziestu sześciu miesięcy musi powstać stadion piłkarski o wielkości, oczywiście tak jak żeśmy rozmawiali, od dziewięciu z możliwością do rozbudowy piętnastu tysięcy miejsc siedzących i jednocześnie musiała być zagospodarowana przestrzeń publiczna, ta, która w ramach przygotowywanego planu tam będzie wskazana. Na pewno projekt trudny, to nie ulega wątpliwości. Dzisiaj na dwadzieścia kilka przecież projektów w Polsce, które są przygotowywane, które są na różnym etapie realizacji, praktycznie dziesięć tych mniejszych tylko posiada tak zwane finansowanie. Dzisiaj w ramach tego projektu, wspominałem to wcześniej, jest bardzo wiele ryzyk, które oczywiście miały być po stronie partnera prywatnego. Gdyby te ryzyka miały obciążać nas jako gminę, to oczywiście mogłoby to również spowodować to, że rozporządzenie z grudnia dwa tysiące dziesiątego ministra finansów o elementach dłużnych mogłoby dotknąć to nas w ten sposób, że Opłaty, które musielibyśmy ponosić, ewentualnie za tak zwaną dostępność, wpływałyby na poziom naszego zadłużenia, co też w tych materiałach zostało w sposób jednoznaczny zapisane, że jest to dla nas nie do przyjęcia, że jedyną ofertą, jaka nas interesowała i to w świadomości zgodnie z zapisami ustawy, przepraszam, projektu umowy mieli inwestorzy, gdyż tam było zapisane, że de facto jeśli wartość nieruchomości, którą my stawiamy do dyspozycji za, na budowę, przepraszam, galerii handlowo-usługowej, jeśli ona nie pokryje nakładów na budowę stadionów, stadionu, a więc gmina będzie musiała dopłacić za tak zwaną opłatę za dostępność, czy płacić, to wtedy po prostu, e, gdyby się okazało, że obciąża to budżet gminy Olsztyn, taki projekt po prostu nie będzie mógł być realizowany z wiadomych względów. E, my nie jesteśmy w stanie udźwignąć e, kolejnych dodatkowych kredytów. A wobec tego dzisiaj wartość nieruchomości naszej jest najwyższa, jaka może być, w sensie takim, dopóki nie powstała żadna inna galeria. A wobec tego dzisiaj mamy czterech partnerów, którzy chcą realizować swoje galerie. Proszę bardzo. Plan zostanie przygotowany miejscowy w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. Nastąpi podział nieruchomości. Grunt zostaje sprzedany. Czterech, kto pierwszy, kto wyłoży pieniądze na budowę stadionu, ten będzie mógł budować i realizować galerię w Olsztynie.
Pan powiedział o tych czterech inwestorach, to są cztery inne firmy niż te trzy, które były.
To są wszyscy inwestorzy prywatni, którzy chcieliby realizować galerię na swoich gruntach, oczywiście, bo no, trudno się dziwić, żeby chcieli na gruncie gminnym. Z wpływu, jak policzyłem, jakie wpływy byłyby z tytułu podatku od nieruchomości, to są kwoty około, w przypadku największej galerii, która mogłaby powstać właśnie przy ulicy Dworcowej, e, przepraszam, Piłsudskiego, e, to jest wpływ około milion sześćset tysięcy złotych. E, Przy innych galeriach to się zmienia od milion dwieście do ośmiuset tysięcy złotych rocznie. A nas interesuje sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu milionów złotych, które możemy otrzymać za naszą działkę, dzięki któremu, dzięki której możemy wybudować stadion. I tak będziemy postępować i stadion w Olsztynie powstanie.
I teraz ten stadion powstanie za pieniądze miasta, które miasto...
Nie, nie za pieniądze miasta, tylko nieruchomość zostanie sprzedana po prostu na przetargu jako pierwsza nieruchomość przeznaczona pod galerię.
I z tych pieniędzy wybudujecie jako miasto już stadion.
I z tych pieniędzy wybudujemy stadion, tak.
Kiedy w ciągu dwóch miesięcy pan powiedział, że przygotujecie plan?
Powstanie miejscowy szczegółowy plan zagospodarowania, następnie dokonamy podziału, następnie ogłosimy przetarg. Wszyscy, to znaczy nie wszyscy, ale jest kilku inwestorów, tak to bym powiedział, którzy chcą, oprócz tego, że chcą budować galerię, to mówią, tak, my jesteśmy w stanie ponieść dodatkowe nakłady, dodatkowe środki przeznaczyć dla miasta na cele publiczne, ażebyśmy mogli tylko budować.
Pan powiedział, że za dwa miesiące plan, a kiedy ten przetarg, kiedy jego rozstrzygnięcie, jak długo to wpłynie?
Zgodnie z przepisami, jak najszybciej, jak będzie to możliwe.
Czy pierwsza połowa tego roku?
Czy to znaczy,
Myślę, że koniec pierwszej połowy, tak. Ponieważ, no tak.
czy to znaczy, że na razie zgoda na wybudowanie galerii w innym miejscu nie będzie wydana?
Prace będą prowadzone nad wszystkimi planami, natomiast interes miasta jest taki, ażeby po prostu wybudować stadion, ponieważ nikt nam nie wybuduje, nikt nam nie da pieniędzy za darmo, a wobec tego nasza nieruchomość dzisiaj ma największą wartość wtedy, kiedy może być przeznaczona jako pierwsza pod budowę galerii handlowo-usługowej. A więc jestem na stanowisku, stoję na stanowisku, jestem przekonany, że zarówno mieszkańcy naszego miasta, sportowcy, kibice będą w tym wszystkim również popierać nasze działania, ponieważ jest to właściwa ścieżka, jest to dzisiaj jedyna ścieżka i powinniśmy ją wykorzystać.
Panie prezydencie, zakładając, że y, wszystkie te zainteresowane podmioty budową galerii stwierdzą, że są gotowe wyłożyć te pieniądze i wyłożą te pieniądze w jednym mniej więcej czasie, na jakiej zasadzie?
Kto da więcej? Kto da więcej? To będzie normalny przetarg na tą działkę, no, na zasadzie kto da więcej? Młotkowym, tak? A wobec tego...
A ta działka na dziś jest jakoś wyceniona? Jest wyceniona przez miasto?
Tak, oczywiście, ale no, ja nie będę ujawniał, jaka jest to kwota, prawda? Oczywiście ona y, będzie musiała być wyceniona de facto y, po y, przygotowaniu jej w całości, bo ona będzie dużo większa niż wcześniej była proponowana do zagospodarowania w ramach tego projektu, w ramach P P P, a jednocześnie oczywiście po przygotowaniu planu, bo przecież bez planu, gdzie dzisiaj jest inna funkcja zapisana, to przecież Państwo wiecie, że ta wartość jest też inna. Rzeczoznawca majątkowy po przygotowaniu planu określi wartość tej nieruchomości, my określimy cenę wyjściową i zaprosimy wszystkich, którzy będą chcieli wyłożyć swoje środki dodatkowo, którzy chcą budować w mieście również na innych terenach, ażeby wzięli udział w naszym przetargu.
Panie prezydencie, jak szacujecie, ile was jako gminę będzie kosztowało wybudowanie stadionu?
My zakładamy cały czas, że nas to nie będzie kosztowało, nas to będzie kosztowało wartość nieruchomości, wartość działki, która, tak.
No tak, no ale... No, to,
To znaczy mamy, jak Państwo wiecie, mamy przygotowany bardzo szczegółowy program funkcjonalno-użytkowy, mamy przeprowadzone również badania gruntowo-wodne dla tej nieruchomości, a wobec tego szacunkowe koszty wcześniej były już również przedstawiane, że będzie to wartość sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu milionów złotych stadionu, którego wielkość na wstępie będzie na dziewięć tysięcy miejsc. Jednak projekt zostanie tak przygotowany, ażeby w każdej chwili bez wyłączania stadionu, po już jego dopuszczeniu do eksploatacji, można było przeprowadzić prace związane z rozbudową do piętnastu tysięcy, do piętnastu tysięcy siedzisk.
Miasto byłoby operatorem tego stadionu od początku?
To jest sprawa oczywiście organizacyjna. Jak Państwo wiecie, najbardziej ten stadion jest potrzebny przede wszystkim dla klubu, dla naszych piłkarzy, którzy coraz lepiej grają i będziemy na pewno ich wspierać. I również chciałbym powiedzieć, że poczyniliśmy wszelkie starania, jesteśmy na dobrej ścieżce, żeby również finanse na funkcjonowanie naszego klubu w tym roku były zapewnione. Bardzo dobre relacje mamy z zarządem i współpracujemy w tym zakresie.
Jak i oczywiście na tego typu obiekcie, nowoczesnym obiekcie, na pewno będzie miejsce, żeby odbywały się różnego rodzaju inne wydarzenia kulturalne, sportowe i tak dalej, a wobec tego na pewno obiekt wielofunkcyjny, ale obiekt na miarę naszych oczekiwań, oczekiwań naszych mieszkańców i jest to dla nas niepowtarzalna szansa i musimy ją po prostu wykorzystać.
Panie prezydencie, czy to oznacza, że nadal nie będziecie spieszyć się z wydaniem warunków zagospodarowania dla dworca i okolic?
Nie ma wydania warunków zagospodarowania, ponieważ w przypadku obiektów wielkopowierzchniowych po pierwsze musi powstać najpierw miejscowy szczegółowy plan zagospodarowania przestrzennego, a dopiero plan umożliwia przygotowanie projektu i otrzymanie decyzji o pozwoleniu na budowę. Ja powiedziałem, nasz interes jest taki, ażeby po prostu nasza nieruchomość miała jak największą wartość, a żebyśmy za nią po prostu mogli wybudować stadion i konsekwentnie będę to realizował.
Ale mamy szansę też na dworce.
Ależ oczywiście, ja nie mówię, że nie, ale najpierw stadion. Ponieważ jeśli po prostu e, wybudują się inne galerie, to nikt nie będzie zainteresowany, przepraszam, nieruchomością za te pieniądze, które dzisiaj możemy otrzymać przy ulicy Piłsudskiego.
Panie prezydencie, pan powiedział, że jedna z tych trzech firm, z którymi rozmawialiście, przysłała wam jakieś tam stanowisko, dlaczego nie złożyła tej oferty, dwie pozostałe?
Bardzo ogólnie, że Rada Nadzorcza nie wyraziła po prostu zgody, gdyż za wiele jest jeszcze e, ryzyk, które po prostu w ramach tego projektu są niezidentyfikowane i w związku z tym e, dziękują za udział w postępowaniu, oczekują na ewentualną inną współpracę w zakresie przyszłych projektów. Tak ogólnie zostało to zapisane.
A te dwie pozostałe?
Natomiast inne, nie, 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 to znaczy nie, nie dostaliśmy żadnej informacji, nie.
Nie dostaliście żadnych informacji.
Tutaj dla inwestora to się nie zmienia, cały czas ma być ta działka na rogu Piłsudskiego, prawda? A stadion ma być tak prostopadle do tego obecnego, tak?
Tak jest.
To, to tutaj koncepcja się nie zmienia, tak?
Tak.
Okej.
Troszeczkę, to porozmawiamy na tak.
Dobra.
W tej, w tej pierwszej wersji stadion miał prowadzić ten inwestor?
To znaczy, to była wersja taka, że w momencie, kiedy oczywiście podpisujemy umowę o partnerstwie publiczno-prywatnym, która miała obejmować okres od siedmiu do dwudziestu lat. Oczywiście to miało wynikać z oferty, którą miała być złożona, tak? I jednocześnie przy założeniu, że wartość nieruchomości nie pokryje nakładów do zrealizowania tego stadionu, miało to być zorganizowane w ten sposób, że to partner prywatny miał zarządzać tym obiektem sportowym w czasie trwania, a więc tego okresu partnerstwa publiczno-prywatnego, gdzie oczywiście my bylibyśmy zobowiązani płacić tak zwaną opłatę za dostępność, jak i jednocześnie te koszty eksploatacyjne, które były ponoszone przez partnera zarządzającego tym stadionem. Oczywiście to były również różne inne możliwe scenariusze zarządzania, ponieważ każdy czy większość z tych oferentów pytała, Czy byłoby możliwym, ażeby zarządzał tym O S I R, a więc oni chętnie by wówczas również oddali to zarządzanie już po oczywiście podpisaniu i po wybudowaniu tego stadionu dla naszego, naszej jednostki. No ale do tego nie doszło, więc dzisiaj to tylko mówimy, jakie możliwości, prawda, mogły w tym zakresie wystąpić. Dzisiaj, jeśli wybudujemy, oczywiście będziemy szukali takiego rozwiązania, które będzie dla nas najbardziej efektywne, no, żeby nie doszło do tego, co, co dochodzi w innych miastach, tak, że niestety no, kluby nie są same w stanie z reguły utrzymać obiektów, które otrzymują w taki czy w inny sposób użytkowanie, bo z reguły inwestorem też nie ma się co oszukiwać, nie jest klub, bo klubu na to nie stać, tylko jest miasto, tak? A wobec tego u nas no, tak samo to najprawdopodobniej i zakładam, że na raczej na pewno będzie. Z kolei oczywiście samo zarządzanie, mamy na to troszeczkę czasu, ono musi być jak najlepiej sprawowane, jak najbardziej efektywne, ażeby, wiadomo, do obiektów sportowych, do wszelkiego rodzaju e, obiektów, tak, i zadań, które realizujemy, najczęściej gmina dopłaca, bo przecież nie prowadzimy komercjal, komer, skomercjalizowanej działalności gospodarczej, która by polegała na osiąganiu zysku, a wobec tego no, zależy z drugiej strony no, na tym również, żeby te koszty były jak najniższe, żeby e, mieszkańcy no, z podatków, bo najczęściej tak to jest, najmniej pokrywali te koszty eksploatacyjne z tym związane.
I oczekuje pan, że te sześćdziesiąt milionów się uda otrzymać z tej sprzedaży działki?
Dziękujemy bardzo.
Tak.
Ale to już tamte pytania były odpowiedzi. Dziękujemy bardzo Państwu. Dziękuję.